Siemanko, ludziska, z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Euro Truck Simulator 2 Multiplayer i dzisiaj ze mną jest Dawid,
A? No jestem ja.
który nawraca. I jedziemy dzisiaj z Ikei, pracujemy w Ikei, sobie jeździmy. No i jest jeszcze Bartosz, który się nie zapał do Ikei, bo nie ma.
Siema.
<laughs> No.
Jest biedny i poza tym w przeszłości miał bezrobocie, dlatego jeździ w kontenerowy szlak i w ogóle.
Jest biedny on na kontenerach. Tak, dokładnie. My tutaj już właśnie kończymy ładować, także zaraz będziemy ruszać. Jedziemy do Oslo. Już sobie włączę przy okazji jeszcze stoper, dobrze sobie przypomniałem.
Gdzie jedziemy?
Do Oslo. Tak, czekaj, jeszcze sprawdzę, czy na pewno do Oslo jedziemy.
A na serwis, nie?
Jedziemy współ...
No zaznaczyć na serwis.
Po co na serwis?
No na serwis.
Fajną mam rejestrację.
Jedziemy do Oslo,
Sfel.
Przy naczepie.
tak, Oslo, tylko że jedziemy troszeczkę przed Oslo. Nie tam, gdzie się Oslo, tam gdzie jest port, tylko troszeczkę przed, dobra.
Dobra, będę jechał za tobą.
Będziemy jechać autostradą, trochę lądóweczką chyba, no troszeczkę lądóweczką i...
Dawid.
Dobra, damy radę.
Mogli tego słupa tu nie stawiać, no. Bo przecież przejechać się nie da.
Dobra.
I chu.
No ładuj, ładuj, kończę te meble ładować, kończę. A, jeszcze taki mały detal w Scanii zmieniłem, jakby coś. Tutaj mam tabliczkę Zakopane. Chociaż co prawda chciałem mieć tabliczkę z nazwą mojej wsi, ale niestety brakło na niej tej miejsca, więc muszę jeździć Zakopanym. No w sumie niedaleko mam do Zakopanego, więc tabliczka jest jak najbardziej na miejscu. To co panowie, jedziemy?
Czekaj, bo ten słup zaraz go kurna wyrwę.
Przy okazji na tej trasie będę sprawdzał, ile mniej więcej się robi kilometrów 25 minut, żeby sobie wyważyć odcinki na... Teraz mamy 500 kilometrów.
Dawid.
Zobaczymy. To co, jedziemy? Palimy. Niby załadowane, to ruszamy. No pojechali beze mnie. No takich kolegów to kurde o dupę otrzeć. Uciekamy. Jakie światło? No tu jeszcze nawet wyjechać nie zdążyłem, już mi mana za światła wkleili.
<laughs>
Skandynawia. No i teraz co, geniuszu, gdzie pojedziesz?
Czekaj! Bo mi cieć do kabiny w las szuka imigranta.
Co?
Prędzej u mnie, Dawid, ale u ciebie?
To idę sprawdzić, co tam. A, bo cię sprawdzają, aha, dobra. Ja tam nie muszę, my się tam znamy.
Ty tam z panem Włodkiem na ty jesteś.
No jeszcze Bartosza czekaj, bo Bartosza zanim przetrzepię, to trochę minie.
Dobra, nie patrzy się, jedź.
A mnie pan puści. To pan Bogdan to ten dobry chłop. Widzisz? O, trzeciego się już mu nie chce sprawdzać, widzisz, machnął ręką. Puścił wszystkich. Dobra, wyjeżdżamy. I w drugą stronę.
<laughs> A się, Dawid, złamałeś?
Kurde, prawo, lewo, prawo, lewo. Migacza mi nie nadążam.
Czekaj, do Carrefoura jeszcze skoczę.
Ej!
Tak, jak zdążyliście zauważyć, jesteśmy na Skandynawii. Skandynawię mieliśmy kupioną trochę wcześniej, ale Borat nas nie puszczał na Skandynawię, bo chciał z nami nagrać.
To jest Żyd.
No nie stać go na Skandynawię, sobie kiedyś kupi, a na razie musimy jechać sami. Jedziemy bez Borata. Pozwiedzamy sobie trochę. Na dzisiaj mieliśmy jechać do fabryki Scanii, ale jednak pojedziemy do Oslo. Jeżeli w ogóle zdążymy dojechać, bo już mamy 3 minuty, a nawet my nie wyjechali. Z piąteczki sobie wystartujemy. O, Dawid, pochwal się, jak ładnie wyczyściłeś komputer. Huczy czy nie huczy?
No. Nie chodzi, chodzi ciszej niż chodzi.
Ja ci powiem, że ja wyczyściłem i teraz mam 70 stopni, ty, a tak to miałem po 80, także coś to tam dało to. O Boże, po co ja daję migacz na tą stronę? Coś to dało to moje czyszczenie, a twoje? Widzisz jakiś
Nie wiem, szybciej się włączy.
Mhm.
Tak jakby zainstalował tego.
I nie kupię sprężonego powietrza na następny raz. Ja go suszarką tak jak dzisiaj.
Wafle 50 było.
A ile?
Ale mam 80 na nawigacji pokazuje.
Ja tam widzę 50, a jestem tu gdzie ty kiedyś. No teraz są 70. Bartosz, pamiętaj. Ja tam potem zobaczę. I a, zetniemy zakręt, nikogo nie ma.
Ale ja mam dowody.
Tak. No gdzie stoisz? Co to było?
To Dawid stanął, ja wryty.
Nie.
Wcale.
Czyli czyszczenie komputera u Dawida się nie opłaciło.
Ja go muszę wyprzedzić.
Kurde, no i... Dzięki.
Dawid, ja mam dowody.
Dobra, Dawid, masz zakaz na jedną trasę.
Jak? To ten cel wyprzedzał. A ja stosowałem technikę A plus H.
Ale...
Mam dowody.
Ja na ciebie też.
Ja na ciebie też. Wyślę gdzie trzeba.
Nie ten, aha, bo mi się mylą, bo na prywatnym save'ie mam tempomat tutaj, gdzie mam wycieraczki, a tutaj mam odwrotnie założone. No, tu se wyprzedzajcie, tutaj macie pole do popisu.
Się popchasz trochę w prawo, to cię wyprzedzę.
No szczególnie
Ja się boję, ty nawet nie próbuj.
gdzie te słupki.
Bo 80 to można przyspieszyć, nawet nie wiem kiedy wyskoczyło. Dawaj. Nie, trąpomiec felu. Ktoś się musi kiedyś coś gdzieś tanknąć, bo mi tak wyszło, że tak mi na styk na tą trasę. Starczy.
No ja będę musiał.
No to zjedziemy gdzieś na najbliższą stację. Była tam na wyjeździe, a my przejechali.
Lewym! Kur!
<laughs> To byś poszedł.
Teraz.
Poszedłby pod prąd.
Ty, pamiętaj, że jak mnie wyprzedzasz, to masz jeden odcinek mniej.
Takich nie było.
Co?
Takich zasad nie było.
Ja, nie była taka.
Co to? Ale miałeś lag.
Mega lag. Mega lag. Ja już widziałem, że jestem u Matiego w naczepie.
Lager!
Ech. Tu zjeżdżamy, czy nie? Zjeżdżamy, o kurde. Jak ja nienawidzę takich sytuacji. Pry.
Elu!
O, ktoś jeszcze mnie tam podrasował z tyłu. Chciał mnie popchnąć.
Pchać, wypchać, zapchać.
Dawaj, rzucimy biega, szybciej się rozpędzimy. Tu sobie muszę GPS-a oddalić. O, ktoś przejechał znowu. Kto to, Bartosz? Kto tam przejechał?
Bartosz, dawaj znak! Bartosz płyna to wraca.
A, Bartosz przejechał, dobra. Bartosz w miejscu, co się będzie, nie?
Opony podarte.
No i od razu, Dawid już od razu na lewym pasie. On już gotowy, kierowca bombowca.
Czekaj, po automatu zanim się zbierze, to odpalę.
A, Dawid, w ogóle pochwal się, bo dzisiaj masz urodziny, w sumie ten odcinek będzie opublikowany jutro, ale na dzień dzisiejszy, który to nagrywamy, czyli, kurde, gdzie to jest data? Nie ma nigdzie daty.
19. Dzisiaj jest.
W sumie, dobra, 19. 19 stycznia, rok 2016, o kurna, na chwilę obecną, Dawid ma urodziny. Pozwoliłem mu wyjątkowo w tym dniu wybrać.
80!
No jadę 80.
Tak, 80.
Może się pomógł nawet.
To jest 30, bo Bartosz jedzie. Trzeba go schamować, Popela.
<gasps> O Boże.
Mati.
Bo jest tam?
Mati. Niby rok starszy, nie?
Wracam do pas.
Ale nic mądrzejszy.
No wiesz, no tam niektórzy mu życzyli, żeby dalej był takim debilem, no niestety.
No właśnie.
Niestety chyba poszło w tą drugą stronę.
Spełniam ich prośbę.
Tak. Jak można czyścić komputer suszarką?
Normalnie.
<laughs> Idiota.
Przedmuch zrobił. Jakby się łopatki podjęły, to by naprawił.
Na początku to chciał odkurzaczem, go powstrzymałem, ale potem...
Tak jakby się Bartosz łopatki odgięły.
No właśnie, włożyłeś ten wentylator? Włożyłeś ten wentylator?
No.
Jak? Na zaczaskach?
Trzeba było mu przypier...
<laughs>
Kibla.
Dobrze wiedzieć. O ty panie bananie, ale to jest ten, dziwne.
No nie pierdziel, że Bartosz masz włączony ogranicznik. Ja już więcej od save'ów od ciebie nie biorę, bo to niesprawdzone.
Jeszcze kasa w euro.
Co, ale cicho, ty. Nie wiem czy... Nie, chyba u mnie dlatego jest tak cicho, że sobie ogólnie też teraz postanowiłem ściszyć ogólnie dźwięki systemowe. Bo zawsze jak ten, to ile wlezie. Ty, ale ci powiem, ty, 10 FPS-ów więcej mi przybyło. Nie wiem, czy to wina tego, że na Skandynawii jesteśmy, czy jest poza miastem.
Ja mam cały czas równo 60, a nie tak jak na...
Na Skandynawii jest wydarzenie.
Ja mam 200, nie, 160 FPS-ów mam, nie 200, 160. Kurde. Dobra, dobrze. Będę częściej czyścił komputer. <laughs> Ciekawe, jak sobie z renderingiem poradzi, bo to, co renderowałem w Vegasie, to nawet szybko sobie poradził.
90 i ile?
Ile to renderował? 5, 3 minuty?
No jutro z koła.
No tak, no ty masz szkołę, ja mam ferie, więc ja się zajmę filmami, muszę wyrenderować. Potem jeszcze nagramy to, będę musiał to wyrenderować.
Ja jutro prawdopodobnie mam 5 lekcji, także przyjdę o 12.
O 12, dobra. W sumie jak teraz nagramy, to będziemy mieć czwartek z głowy, ewentualnie w piątek możemy coś jeszcze zrobić. Ty, spokój, spokój.
Ja 90 jadę i no kierownica bo coś niewycentrowane, wiesz? Nie obraca się tak jak zawsze, pipa, coś się jej spier.
Save Bartosza.
O właśnie.
Stację trzeba szukać, bo...
A ja właśnie Mati zrobiłem mu właśnie prezent z okazji urodzin.
No, dobrze, Bartosz.
Idź pan w dupę z takim kurna ustawieniem kierownicy. Nie to ja na singlu to sobie lekko w lewo, ona lekko w lewo. Tu żeby dać lekko w lewo, to trzeba trochę w lewo.
Zbieżność sobie musisz poprawić w opcjach.
Postawiłem kurna, tam tylko łapę do 360 stopni. A później się wyłączy.
A już ostatnio firaneczkę w skanie wymieniłem, teraz mi się przypomniało, bo tak mi dędają te superki lodu. Już nie mam tej świątecznej, bo już święta to już tak powoli zaczęły mijać. Więc no.
Na stację.
Tak, tak. Dobrze, że przypomniałeś, bo bym przejechał. Tankujesz się? No to wytrącamy prędkość.
No.
A Bartosz teraz tylko pójdzie. Idź go tam łapaj.
Poczekaj. Gdzie ty tam mówisz, że to się ustawia?
Pojechaliście prosto przy tym zjeździe?
My tak, prosto i potem na stacji jesteśmy teraz.
Ma być wyśrodkowane, tak? Martwa strefa, nie mam martwej.
Znaczy, martwa strefa nie ma być i nieliniowość ma być na maksa w prawo albo w lewo, nie wiem, na którąś tam stronę.
No i co? I gówno. Ja se kręcę lekko. Czekaj, martwą strefę powiększę.
Ty, ale to byś tak może zjechał trochę, bo bym się zatankował.
Poczekaj, no bo krew mnie zalewa przez tego Bartosza.
Bo Bartosz już właśnie nas mija, pojechał sobie, widać na GPS-ie zielona kropeczka.
Ja go zaraz.
No. No Dawid, no, bo ja bym sobie chciał sprawdzić, znowu sobie nie sprawdzę, ile kilometrów można przejechać.
A tak.
Jedziemy, jedziemy.
Nie w to. Biega sobie nie przerzuciłem. No. No i co znowu? Stoi! Prrr! Mój zderzak.
Gazu!
No, <laughs> nic no i stoi, no i... Patrz, jeszcze mi się do tyłu wróciła. Nie widzę sensu w tym, co ty teraz robisz. Powiedz mi, co ty chcesz działać. Ile mamy kilometrów do końca? 350, więc było coś koło 400. Czyli 100 kilometrów. Mamy mniej więcej połowę czasu. Czyli tak coś 250 kilometrów trzeba liczyć na trasę mniej więcej 25 minut, tak se przypuszczam. Na przepisowej jeździe. Ty. Nie ten bieg.
Co jest? No ja mu
To nawet... Ty w ogóle masz ręczną skrzynię, czy dzisiaj automat zaciął?
Na automacie coś przecież.
Automat się zacina. To czekaj na mnie. Albo tam już powoli startuj, ale...
Mnie nie dogoni.
Zdjąłem ogranicznik.
Ja wam coś mówiłem na ten temat.
Ja na autoraniczniku jeżdżę.
Poszedł! Już go nie ma.
Ja stoję jeszcze.
Ja już tam twojego niku nie widzę. Czekaj, którym się ten? F, którym się wyłączało ten? F3, nie?
Ja to pierdzielę, ja zmieniam save'a.
F3, dobra.
Ostatni raz na BO biorę coś od Bartosza. Czy nie?
Wiesz, twoje ustawienia do kierownicy też, Dawid, nie są idealne.
A ja
No właśnie.
Musiałem zrobić swoje.
ostatni raz jadę z tobą na multi. Bo z tobą to są coś szkody.
Teraz się Bartosz domyśliłeś, że są szkody.
Cię dogoni?
Mati, jak tam czas?
Czekaj, bo się zastanawiam, czy mam ten tempomat włączony. Mam włączony, dobra. Czas 13.
Mati, a ty nagrałeś... Mati, nagrałeś...
Ciszej! Bo się drą murzyny. Co?
Ty nagrałeś ten moment, jak we mnie wjeżdżał?
Mam wszystko.
Dobrze. Wezmę to od ciebie.
Co? Gdzie mnie zgłosisz?
Murzy.
Pokażę, co mu trzeba.
No to ja cię z teamu wykrzyczę.
Płakał nie będę.
Musicie się szantażować. <sighs> Tak, ten powie, że ten go zaszantażuje, ten płakał nie będzie i kolejna zwada.
Chce wojny, będzie ją miał.
Kurnia, zgasło mi!
Oj. Ale się matce nudzi.
No i to kurna skręcić se lekko w lewo, bo tu chcesz lekko w lewo, to trzeba pół kierownicy obrócić. W dupie to mam, nie jadę.
Widzicie, co on wyprawia? On penetruje ulicę.
To nie da się kurna jechać bartoszowe ustawienia, kurna dupa nie ustawienia.
Bardzo siedzi na klawiaturze, wybacz mu.
No ja mam, to są defaultowe ustawienia.
Kurde, jak go rzuca.
To jest właśnie bartoszowe ustawienia.
Patrz, i oni to specjalnie teraz robią.
A ja se kliknę shift plus tab, ja se będę jechał, se z kimś popiszę. Wyświetl graczy, nie tu. Wyświetl znajomych. O, TF, blacha, zapytamy się co tam. Czekaj, brodą trzeba przytrzymać, co tam?
Nie no.
Kiedy CS gramy? Shift plus tab i tu trzeba zjechać. <laughs> No patrz no, kurna, ja sobie nie daję lekko w lewo na moich ustawieniach i jadę w lekko w lewo. A tu trzeba tak, tak, tak. Oj, chu, pisze. Uważam.
Widzę.
Wydupy to twoje, kurna, jeszcze do przodu nie chcę jechać. Się coś trochę zakorkowało.
No co ty nie powiesz?
Mati, jak tam czas?
15, 51.
Gdzie my jesteśmy już? Bo mi już mnie krew zalewa. Zjedziemy tu? A, my już minęli miasto. No to chu.
Dawid... A nie, ty masz Volvo. Przez chwilę myślałem, że masz skanie bunkierka. O, jedzie ktoś, coś.
O, ustawienia Bartosza.
Ale całą blokujesz? Nie, dobrze, nie całą. No. I zajedzie mi do tyłu, nie? A nie.
Mati?
A jednak przycisnął mnie.
Jedź, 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 jedź.
No tak mi przycisnąłeś. Bo te naczepy są tak zrobione, że one tak delikatnie kolizję mają przed sobą, przed ich końcem i odepchnęło mnie.
Bartosz, nigdy więcej od ciebie nic nie biorę. Pierdziel się. Przecież się jechać nie da. Ja se na singlu daję lekko w lewo i kurde jadę, a nie...
Mówiłem ci, że to jest profil do ustawienia, ale ty nie słuchałeś, ja zwykle.
Ustawiłem wszystko tak, mo. Tak. Kurwą piszczy.
A już... <laughs> Ale spokojnie, spokojnie.
A ja mam nagranie, że mam ponad 50% uszkodzeń ciągnika,
Ja mam 60 i jadę.
No co ty nie powiesz?
a mi gaśnie co 5 minut ciągnik.
Teraz, czekaj, żeby nie przekroczyć 80, tempomacik.
No i zgasło.
70 już jest, dobra, to landówką będzie wolniej.
I pewnie 11, 12 biegu już nie mam, bo po co? Trzeba Bartosza to powinien.
A 70 i wykorzystam to, że jest troszeczkę wolniej, ale ludzi jedzie, jakiś konwój jedzie chyba.
Jadę mu trochę. Oż ty się prawie wjechałem mu trochę.
Uważaj, bo ich tu trochę więcej. Uważaj, bo ich tam trochę więcej jedzie.
Ruski
Kurowski, tak.
Temu wjadę.
Dobra, wiesz co, teraz muszę zrobić bardzo ważną czynność życiową, jaką robią ludzie, żeby żyć.
Siema. Czekaj, bo ja próbuję spierdzielić, ale Prusek mnie goni.
Czekaj, bo trzeba kierownicę trzymać i odkręcić.
Ja się mogę tepnąć. Mogę...
Tak mi się nie...
Herbatka.
Teraz prosta. O, można się napić.
Następne tu i tu.
Kurde. Jedną ręką. O, 80 można, to już sobie zakręcę i dam buta. Brrr, na pas. Dobra, odkładamy piciu, jedziemy. Nie to chciałem, kurde, już mi się mylą przyciski na guziczkach. Na guziczki na przyciskach. A, jest. Mi się z wami to można kurda kota dostać, już sam nie wiem co mówię. Standardowo. No i sam zostałem, tak? Bartosz gdzieś pojechał.
Nie.
Ja się gdzieś tam...
Bartosz poszedł do przodu, bo on jak zwykle nie może poczekać. A potem patrzę, że go nie ma na nagraniach.
O co ci znowu, Mati, chodzi?
No nic, nic. No mógłbyś chociaż trochę poczekać, bo jak jedziemy już kurde w konwoju, to jak zjeżdżamy na stację, to moglibyśmy wszyscy zjechać. A.
Kiedyś ci coś powiedziałem na temat konwojów z Dawidem.
Wiem, że nie chcesz jechać koło Dawida, ale chociaż mogłem zjechać na tą stację, albo chociaż trochę zwolnić, żebym cię mógł nadgonić, a ty ciśniesz pewnie 90 i...
Zaufaj mi, ja chcę spełnić twoje sny. No bo będziesz mieć w pamięci dobrze znasz.
Dawid, fałszujesz, proszę nie rób tego.
Dobra.
Pamięci dobrze znasz.
Boczek!
Sprawdzę, co tam na forum słychać.
I to jest właśnie Dawid. Mówi, idziemy nagrać Eurotrucka. Specjalnie, dzień urodzin, pozwoliłem mu wybrać grę. Wybrał Eurotrucka, dobra, to idziemy.
Jakbym tego save'a od tego kurna Bartosza nie brał.
5 minut i go nie ma. Tak samo jak Minifarm. Miał nagrywać, dobra, nagrywamy. 3 minuty, nie nagrywa.
Bo co? Bo ustawienia w kierownicy nie działają.
Dzień dobry człowieku. 70, a ja 80. Mogłoby być jakieś pikanie w tym GPS-ie. Przekraczać prędkość, takie ping. To bym wtedy wiedział, że czasie. Jeszcze 5 minut nam zostało. I zrobię sobie pomiar mniej więcej ile kilometrów można nabić. Tu też ładna stacja nawet.
Na Skandynawii jest klimat jednak. Bo w Europie to mi się tak zdaje, że Skandynawia była robiona bardziej precyzyjnie, bo jak robili tą oryginalną Europę, to można powiedzieć, że w pewnych momentach te drogi są praktycznie kopiowane i takie same cały czas wklejane.
Europa jest robiona na odpier.
A Polska no jeszcze w miarę troszeczkę bramek zrobili. No we Francji też troszeczkę bramek jest chyba, nie? Ale w Polsce jest bramek dużo. A to dlatego, że DLC zrobili te bramki. A tutaj na Skandynawii to ładnie jest wszystko zrobione. Nie ma takich samych odcinków, są różne zakręty prawo, lewo. Miasta też są bardzo ładnie zrobione. Nie ma, no nie wiem, czy nie byłem we wszystkich miastach, ale no do tej pory nie zauważyłem, żeby się któreś z nich dublowało. No drogi to wiadomo, tam też będą w kilku miejscach na pewno podobne, ale nie jest tak jak w Polsce. W Polsce to praktycznie wyjedziesz na autostradę i cały czas masz ten sam widok, tylko przy zjazdach do miast masz coś innego. Co tutaj jest po prawej? Rzeczka sobie płynie. No i co? No i znowu sam zostałem. Bartosz siedzi cicho, Bartosz jedzie w but w podłogę, szef go goni. No tak, bo Bartosz na kontenerówkach jeździ.
Tak.
Jakiś problem do kontenerów?
Oni tam mają 0,20, oni mają 0,20 grosza za kilometr.
Gówno wiesz, w dupie byłeś.
I dniówek nie mają, chłopie, nie mają dniówki, od przerobu nie mają, od frachtu nie mają. Czeku, ni to nawet diet nie ma, jak jedzie za granicę. Taki dziad trans.
No, a my to w Ikei to przynajmniej jakieś tanie mamy.
My mamy diety, od procent od frachtu, procent od przerobu.
No, własne ciężarówki, znaczy własne, no ja jeżdżę swoją ciężarówką, nie jak ty.
Ja mam jedną.
Brałeś od nich, czy masz swoją?
A nie wziąłem takie ładne Volvo było.
Ja mam swoją. Nie zostawiam mojej Skanii, ona ma już nabite bardzo dużo na...
My w dziadtransie nie jeździmy. Bartosz to jest.
Czekaj, w Skanii, czekaj.
Bartosz jeździ w takim dziadtransie, że kurde.
No.
Jeszcze jakieś dostał złote Volvo w tym dziadtransie, że w ogóle dziadtrans tak na takie coś stać, kurde.
A... No.
No.
A czekaj, że ci tak przerwę. Pod licznikiem biegów w Skanii po prawej jest godzina od biegów, a potem masz przebieg, no nie?
Bye.
<gasps> To ja aż tyle mam? Kurde. A tą Skanię mam prawie od początku multi. Tam jeszcze jeździłem innymi ciężarówkami kilka kilometrów, ale tą Skanią, no, dość dużo mam nabite. 161 tysięcy kilometrów. Tyle, żeśmy już na multi mniej więcej wyjeździli. Przynajmniej ja, bo Dawid na to się poddał. Ty, ten, gdzie jest ten? O, tu jest retarder, dobra. 23. No i teraz ani się pożegnać, bo jeden pojechał do przodu, drugi... No. W ogóle, Dawid, ciebie chyba zwolnią z tej Ikei. A ja będę musiał zrezygnować razem z tobą.
Bo ty się już obijasz. Daj ci ładne Volvo. Powiedzieć ci, masz tu chłopie, jedź bezpiecznie.
A ty gdzie pobił?
A ty kurde penetrujesz wszystkie barierki, jakie napotkasz na autostradzie.
No, Bartosz se poszedł.
Tak. No, w sumie tak. Ile ja mam pingu? O 70, dobra już. Przestraszyłem się, że...
Plan lekcji, play pierwsza C.
No. Jak ja mam nagrywać? Dobra, już minuta do końca. Czekaj, jeszcze tylko tutaj
Kurne,
sobie jeszcze namierzę, ile mi ten kilometrów. Było 400, mam coś koło 100, czyli tak po 300 kilometrów można robić trasy mniej więcej. Coś takiego musimy brać. 300 to taki maks. Tylko trzeba jechać z zgraną ekipą, nie tak jak dzisiaj. No, dobra.
jutro mam niemiecki, angielski, majtę, historię.
Dobrze, warto wiedzieć, dobrze wiedzieć, Dawid, ale wiesz co? Muszę ci przerwać, bo chyba u mnie włączyli mikser. Jakieś zgrzyty. Dobra, trzeba szybko kończyć, bo będzie szumy od miksera. Był dzisiaj ze mną Bartosz, który chyba poszedł. Se? Tak? Poszedł sobie, bo nie słychać nic. I był jeszcze Dawid, który jak zwykle odpuścił sobie. No, pożegnałbyś się.
No ja.
No i byłem z wami ja, także trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego. Ja już więcej z wami nie jeżdżę.